Cześć, oto seria Poznaj nasz sprzęt, a dziś głównym bohaterem jest Medilife GO, elektryczny wózek inwalidzki. Dzięki dofinansowaniu NFZ możecie mieć go za jedyne 0 zł, jeśli będziecie mieli zlecenie od lekarza specjalisty z kodem S1901. Wózek waży 24 kg, a maksymalna waga użytkownika to 100 kg. Wkładanie wózka jest niezwykle proste, wystarczy kilka ruchów i wózek będzie złożony. Rozkładanie również jest szybkie i przyjemne. Akumulator o pojemności 12 Ah, co daje nam zasięg około 17 km.
Są tutaj
Dwa silniki, każdy o mocy 130 W. Wózek ma możliwość przełączenia go z trybu elektrycznego na tryb manualny. Akumulator jest wyjmowany, ułatwia to ładowanie. Ale istnieje również druga możliwość ładowania bezpośrednio przez panel sterowania. Znajdziemy intuicyjne przyciski, które odpowiadają za włączenie wózka, zmianę biegów, sygnał dźwiękowy. Możemy również włączyć latarkę.